Witam, witam wszystkich. Dzisiaj będziemy robić taką podkładkę. Znaczy to ktoś może nazwać to serwetką, ktoś, ja zrobiłam sobie jako podkładkę pod talerz, bo to jest dosyć spora taka, bo ja zrobiłam z włóczki, tym razem będę robiła z kordonka, ale mówię, zrobię taką większą. Ona ma dwadzieścia siedem centymetrów. Zaraz zobaczymy. Tak, dwadzieścia siedem centymetrów ma obwodu. Także ją położę sobie tutaj, a, wam, a będziemy robić teraz, ja zrobię z kordonka niebieskiego. To jest Aria piątka. Do tego wzięłam szydełko jeden siedemdziesiąt pięć. Tu nie mam numerku, bo mówię, uszkodziło mi się trochę szydełko, musiałam okleić taką pokrowczykiem takim hermetycznym. Ona jest dosyć prosta, więc zabieramy się za pracę. Robimy osiem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Zamykamy w kółeczko oczkiem ścisłym. Robimy trzy oczka łańcuszka i jedno oczko jeszcze dodatkowo. I znowu tu w kółeczko robimy następny słupek. Trzy oczka będą za słupek oczywiście. Oczko łańcuszka, znowu słupek, oczko łańcuszka, słupek, oczko łańcuszka, słupek, oczko łańcuszka i w sumie ma być tych słupków szesnaście. Teraz przechodzimy, zakończyliśmy oczywiście oczkiem ścisłym w trzecie, w trzecie oczko. Przechodzimy teraz pod, te, pod ten łańcuszek z jednego oczka tutaj i w tym robimy, w tym otworku robimy trzy oczka i jeszcze dwa na poprzeczkę. Nawijamy nitkę, w następnym otworku robimy znowu słupek, dwa oczka łańcuszka. Tutaj w tych otworkach będziemy pracować. Robimy znowu słupek, dwa oczka łańcuszka. Teraz mi się tu kordonek poplątał. Tu mogłam odciąć nitkę od razu. Słupek, dwa oczka łańcuszka i znowu w następnym otworze słupek, dwa oczka łańcuszka i słupek. W tych otworkach po prostu pracujemy, o tutaj. O, oddzielając dwoma oczkami łańcuszka i dwa oczka. Tak ma wyglądać. W tych po prostu przy otworkach robimy po jednym słupku.
Teraz robimy oczywiście trzy oczka łańcuszka i w tych otworkach, co były dwa oczka łańcuszka, robimy słupki. Trzy słupki w tym otworku i znowu na tym, na słupku z poprzedniego słupek. Znowu w tym otworze trzy słupki. Trzy i na słupku słupek. Czyli robimy tak, na tych słupkach normalnie słupek, a w tych otworkach z dwóch oczek łańcuszka trzy słupki. I znowu tu będą trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I słupek. I tak do końca. Więc jestem, skończyłam. To ma wyglądać oczywiście tak. Teraz robimy trzy oczka łańcuszka i dwa na poprzeczkę. I omijamy jedno oczko, wbijamy się w następne, robimy słupek i dwa oczka. I znowu omijamy jedno, wbijamy się w następne, robimy słupek i dwa oczka. I znowu omijamy jedno, wbijamy się w następne. W co drugie się wbijamy po prostu i robimy słupek. I znowu dwa oczka i tak dookoła. A więc jestem, skończyłam już. Teraz robimy trzy oczka łańcuszka, trzy i jeszcze dwa. Raz, dwa. I tu na końcu jeszcze będziemy dorabiać w tym oczku jeszcze jeden słupek, ale na razie robimy tak. Jeden słupek w następnym oczku, dwa oczka łańcuszka, w następnym robimy też słupek, dwa oczka łańcuszka i w następnym też słupek. Dwa oczka łańcuszka. I teraz trzy będą tak pojedynczo, na czwartym robimy słupek, trzy oczka łańcuszka i słupek w tym samym otworze, czyli tak. I tu będzie też jeszcze jeden słupek na początku dorobiony. Czyli zrobiliśmy tak, teraz robimy dwa oczka łańcuszka i znowu na trzech kolejnych słupkach słupki, oddzielone dwoma oczkami łańcuszka. Drugi, dwa oczka łańcuszka i trzeci, i dwa oczka łańcuszka. A już w czwartym robimy słupek, trzy oczka łańcuszka i słupek w tym samym oczku.
Czyli o tak. Tu słupek, trzy oczka łańcuszka, słupek, trzy oczka, trzy słupki w kolejnych. W co czwartym robimy po prostu dwa. I tak do końca. Jestem przy końcu, już prawie robię, zrobiłam dwa oczka łańcuszka. Wkuwam się tutaj w to oczko, robię jeszcze słupek w tym pierwszym, co był tutaj, jak mówiłam, jeszcze trzy oczka łańcuszka i raz, dwa, trzy, w trzecie oczko się wbijam, robię oczko ścisłe. I tak to na, na chwilę te, taką zostaje na razie. Tak wygląda to. No więc robimy dalej. Robimy trzy oczka łańcuszka. Trzy. I tu robimy w tym otworku dwa słupki. I tu jeden na słupku. Czyli znowu dwa słupki tutaj i na słupku jeden. Znowu dwa słupki w otworku i jeden na słupku. I tu znowu dwa słupki i jeden na tym słupku, co był tutaj. Czy mamy taki, taki pasek przerobionych. I teraz trzy oczka łańcuszka. I znowu przechodzimy od razu na ten słupek tutaj. O tutaj na ten rozłożony od razu przechodzimy i robimy słupek. A w otworkach dwa słupki. Raz i dwa. I słupek na słupku. I znowu słupek na słup, w słupki, w, dwa słupki w tych otwor, otworku, w tej krateczce, jak ja to mówię, i słupek na słupku. I znowu dwa i drugi. Nitki muszę pociągnąć trochę, bo mi zabraknęło. Zabrakło. I znowu tu dwa słupki. Dwa słupki i słupek na słupku. I trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Nie musicie nic bardzo szukać, gdzie coś robić, bo tak jak było tu robione z prząd niżej, to po prostu w tych robimy po dwa słupki w tych otworach i słupek na słupku. I tak do końca.
No i jestem z powrotem, tak to wygląda. Jak widzicie, ładnie będzie niebieskie i różowe, no ładnie wygląda. <laughs> Robimy trzy oczka łańcuszka, słupek na kolejnym, w kolejnym oczku, w kolejnym oczku też słupek, to już będzie trzeci i w kolejnym czwarty. Mhm. No może to chwila, trzy oczka, tak, trzy słupki, trzy słupki i robimy teraz trzy oczka łańcuszka i przechodzimy tutaj na dół. Robimy oczko ścisłe i przechodzimy dalej, robimy oczko ścisłe i dalej. Mm. Jeszcze oczko ścisłe i znowu, i jeszcze. I tu przechodzimy, robimy oczko ścisłe, proszę bardzo. I teraz trzy oczka łańcuszka i słupek tu w kolejnym i w kolejnym słupek i w kolejnym słupek. Czyli tak to ma wyglądać. Teraz robimy dwa oczka łańcuszka i tu na tej poprzeczce z trzech oczek robimy słupek i dwa oczka łańcuszka. I tu znowu przechodzimy. Robimy słupek, jeszcze jeden słupek i jeszcze jeden słupek i trzy oczka łańcuszka. Trzy i przechodzimy tu oczkiem ścisłym i następnym oczkiem ścisłym to już będzie drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste i siódme. I robimy trzy oczka łańcuszka i jeszcze trzy słupki.
Dwa i trzy. Dwa oczka łańcuszka i słupek tu na poprzeczce. I znowu dwa oczka łańcuszka. Czyli to tu ma wygląda. To jakbyśmy dołem szli oczkami ścisłymi, a tu zostają takie wachlarze na razie. I tak do końca. I jestem z powrotem. Mam nadzieję, że Wy też już skończyliście. I robimy trzy oczka łańcuszka i słupek na, kole na poprzednim słupku, w następnym oczku, czyli, czyli robimy cztery słupki, tak jak były robione tutaj te trzy i te oczka łańcuszka, to razem cztery robimy. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, tylko jak się wbije. Cztery. Teraz robimy pięć oczek łańcuszka. Trzy, cztery, oj, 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 oj. Dwa, trzy, cztery i pięć. I wbijamy się od razu tutaj w to pierwsze, tutaj w przerwę tutaj, znaczy w te, w te cztery słupki tutaj się wbijamy. O, taką robimy, o taki odstęp robimy. I tu też cztery słupki. Drugi, trzeci i czwarty. Tak ma wyglądać. Teraz robimy dwa oczka łańcuszka i na tym słupku, co tu był, robimy słupek, trzy oczka łańcuszka i słupek. I znowu dwa oczka łańcuszka. Tak ma to wyglądać w tym okrążeniu. I tu znowu robimy cztery słupki na tych słupkach. Raz, dwa, trzy i czwarty tutaj. Cztery i znowu pięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i przechodzimy od razu tu. Robimy słupek. Czyli o tak. Tak ma wyglądać. I tak robimy do końca. A więc już jestem, zrobiłam już tyle, co miałam zrobić. Teraz pokazuję Wam resztę. Robimy trzy oczka łańcuszka i słupek. W każdym słupku będzie słupek, na każdym słupku, czyli tych czterech będzie cztery tutaj i czwarty, tak jak było. W tym otworku na tym robimy pięć słupków. Raz, dwa, oj, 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 trzy, cztery i pięć, bo było pięć oczek łańcuszka. I znowu tu cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Czyli o tak, zamykamy tak jakby ten kwadracik. Teraz robimy dwa oczka łańcuszka. Na tym słupku, co był, jest słupek. Tak, dwa oczka łańcuszka. W otworku tutaj słupek. Dwa oczka łańcuszka i tuż na, tu na słupku też słupek. I znowu dwa oczka łańcuszka i przechodzimy do tych czterech. Czyli tak ma być. Tu mamy to i tu mamy to. I znowu te cztery. Dwa, trzy i cztery. A w otworze tutaj pięć. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I tu znowu cztery i tak dalej, i tak dalej do końca okrążenia. No i jestem, już mam tyle zrobione. Teraz robimy trzy oczka łańcuszka. Trzy i jeszcze dwa. Yy, omijamy dwa oczka, wbijamy się w trzecie, robimy słupek. Znowu dwa oczka i znowu omijamy dwa i wbijamy się w trzecie i robimy słupek. I znowu raz, dwa, omijamy dwa oczka, wbijamy się w trzecie i znowu raz, dwa i ostatni tutaj już. Tak robimy. I teraz robimy dwa oczka łańcuszka. Wbijamy się w ten słupek tutaj, co był taki rozłożony. Dwa oczka łańcuszka. Wbijamy się teraz w środek tego, o tutaj, w ten o środkowy, robimy słupek, trzy oczka łańcuszka i słupek. I znowu dwa oczka i tu słupek i dwa oczka. I tu już robimy tak, jak robiliśmy. Czyli to ma być tak rozłożone. I robimy dwa oczka. Omijamy raz, dwa, wbijamy się w trzeci, robimy słupek. Znowu dwa oczka. Omijamy dwa, raz, dwa i wbijamy się w trzeci, robimy słupek. I dwa oczka i znowu raz, dwa w trzeci i robimy słupek.
I znowu raz, dwa i wbijamy się już w ostatni. I tu tak samo dwa oczka łańcuszka, na słupku słupek, dwa oczka łańcuszka, w środkowym robimy słupek, trzy oczka łańcuszka i słupek jeszcze jeden w tym samym oczku. I dwa oczka łańcuszka i słupek na kolejnym słupku. I znowu dwa oczka i przechodzimy tu. Już Wam to pokażę, jak to ma wyglądać. To ma wyglądać tak. Tu na środku mamy tu na każdym słupku słupek, a w środkowym mamy słupek, trzy oczka łańcuszka i słupek. I tu oddzielone i tak do końca robimy. A więc jestem z powrotem, tak wygląda teraz moja praca. Teraz jest bardzo prosty rząd, robimy trzy oczka łańcuszka i w każdym otworku robimy dwa słupki. Dwa słupki i na słupku słupek. I znowu dwa słupki i na słupku słupek. I tak robimy do, do tego rozwidlenia, tutaj do tego y, trójkąciku. Później Wam pokażę co. Już zrobiłam tutaj do tego otworku, tutaj do tego trójkącika. W tym trójkąciku, w trójkąciku robimy pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I znowu słupek na słupku. Czyli tu będzie pięć w tym tym. I tu tak cały czas robimy do końca. Robimy przedostatni rząd. Jesteśmy tutaj, a musimy przejść na tą poprzeczkę o tu. Żeby tu już nie liczyć, to przechodzimy po prostu oczkami ścisłymi tutaj. Jedno oczko, drugie i trzecie. Tak jakby trzema oczkami tu przechodzimy na tą poprzeczkę tutaj. I robimy sześć oczek łańcuszka. E, najpierw jedno oczko, teraz sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Jeszcze sprawdzę, czy nam nie trzeba będzie zakończyć. Mm, ale nie, nie, dobrze. sześć i wbijamy się o, tak jakby tu mamy te cztery. Najlepiej patrzeć na te poprzeczki. To wbijamy się po prostu o w tu, w przedostatnią tutaj. Czyli o tu. Wbijamy się, robimy półsłupek. Teraz robimy dziewięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. I wbijamy się po prostu o tu w to rozgałęzienie, o w ten tutaj słupek. Robimy półsłupek.
Półsłupek. Teraz sześć oczek. Z dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I jak tu był ten rożek, po prostu wbijamy się tutaj w ten słupek, co był na słupku tutaj. Też robimy półsłupek. Teraz robimy dziewięć, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i przechodzimy od razu prosty rząd. Tu jak mamy te, ten kwadracik, to po prostu o tu omijamy to jeden, co był po brzegu, wbijamy się o w ten drugi i tu robimy półsłupek. Czyli to ma wyglądać tak. I tak na przemian robimy. Znowu, znowu robimy sześć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I wbijamy się tu, w to się wbiliśmy, jedno omijamy, w to drugie. Czyli tak, czyli tak jak widzimy. Znowu dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. I wbijamy się o tu na tą poprzeczkę. Robimy półsłupek. I tu znowu będzie sześć. I tak dookoła. A więc jestem. Mam nadzieję, że Wy też już skończyliście. Teraz przechodzimy oczkami ścisłymi tutaj na środek tego łańcuszka z sześciu oczek, z sześciu oczek łańcuszka. Znowu łańcuszka mówię. I tu robimy na środku, o proszę bardzo, tak. Robimy oczko łańcuszka, tu będzie jako półsłupek. I od razu przechodzimy tutaj słupkami. Robimy siedem słupków, w tym z dziewięciu oczek robimy siedem słupków. trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I z tej strony będzie siedem i z tej siedem. Teraz robimy ósmy, tutaj ós, ósmy i w tym ósmym, czyli na środku będzie pikotek. Raz, dwa, trzy, z trzech oczek łańcuszka i wbijamy się tu w wierzchołek i robimy pikotek. Czyli tak jakby było piętnaście słup, słupków, z tym, że w ósmym robimy, na ósmym robimy pikotek. Czyli znowu wracamy siedmioma. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I w tych z sześciu oczek łańcuszka robimy od razu półsłupek. Czyli to tak będzie wyglądać. Czyli na tych mniejszych łańcuszkach będziemy robić półsłupek, a na tych będziemy robić piętnaście słupków, w tym, że w ósmym robimy pikotek z trzech oczek łańcuszka i od razu przechodzimy tutaj do tego, nic, żadnych oczek łańcuszka, nic, od razu przechodzimy tutaj słupkami.
I tak sobie zróbcie do końca. Myślę, że to jest proste. W tych mniejszych łańcuszkach z sześciu oczek robimy po prostu yy, półsłupek, a tu w tych większych robimy, wyjdą wtedy takie, takie falbanki. Ja sobie dokończę już poza wizją, żeby nie przeciągać. Myślę, że to jest proste. Będą dwie ładne. Ta jest trochę mniejsza. Wyszła mniejsza trochę, na pewno mniejsza wyjdzie, bo to jest, ale niewiele w sumie. Dosyć spora taka może być pod talerzyk, może być pod kubek, pod jakiś serwis, pod dzbanek. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Może, myślę, że Wam się może spodobać ta serwetka. I do zobaczenia w przyszłym filmiku.